Cześć wszystkim, to jest austriacki O A F dwadzieścia trzysta dwadzieścia. Wszyscy oczywiście tak na pierwszy rzut oka myślą, że to jest Mancat, bo to jest taka najbardziej rozpoznawalna ciężarówka z taką kabiną i silnikiem zamontowanym za przedziałem pasażerskim. One były projektowane w tych samych latach, czyli w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych. Wzajemnie korzystały ze współzamiennych części, czyli tak naprawdę układ napędowy w postaci mostów, skrzynki rozdzielczej, konwertera był taki sam. Największa różnica, którą widać gołym okiem, to jest sama kabina, układ w kabinie i silnik. Mamy luz, samochód sobie chodzi, siedzenko, światełka i jedziemy. Startujemy w terenie z biegu numer pięć. Mancat pierwszej serii, pierwszej generacji, najbardziej popularny, ma silnik chłodzony powietrzem Deutza V osiem, wolno ssący lub z dwoma turbinami. Natomiast austriacki O A F paradoksalnie kupował silniki od Mana, czyli w tym samochodzie oryginalnie był silnik V osiem dwanaście przecinek osiem litra, też biturbo, ale chłodzony cieczą. Natomiast zamontowałem tutaj silnik również z Mana, ale V dziesięć, osiemnaście przecinek trzy litra z dwoma turbinami, wyjściowo sześćset koni, dwa tysiące siedemset niutonometra. Na początku wiadomo dawka, trochę inne turbiny. Natomiast od blisko dwóch miesięcy zrealizowałem taki projekt, który chodził mi po głowie, mianowicie Turbo Compound, czyli mam tutaj myślę, że jakieś dziewięćset, może tysiąc koni, jakieś trzy i pół tysiąca niutonometrów, czyli tak naprawdę cztery turbosprężarki, po dwie na rząd.
Odnalazłem wenę w, w amerykańskiej motoryzacji, bo my tu w Europie bardzo się skupiamy na ekologii, na serii i tak dalej, a w Ameryce bawią się tą motoryzacją na każdym poziomie. Jedna czwarta mili, ścigają się wszystkim, szukają mocy. No i jedne z tych rozwiązań, jeżeli chodzi o silniki diesla, to jest turbo compound, czyli dwie turbosprężarki. Jako że fabrycznie były tutaj po jednej turbosprężarce na jeden rząd, czyli były dwie, no to tutaj de facto zastosowałem cztery turbosprężarki. I przy okazji też chciałem rozwiązać jedną rzecz, która mnie od dawna nurtowała, czyli mianowicie bardzo dobry dół, żeby pompowały z turbiny od dołu. I po nitce do kłębka odkryłem, że Iveco od dawna stosuje zmienną geometrię w ciężarówkach. Udało mi się znaleźć turbiny, które były sterowane pneumatycznie, także nie ma tutaj żadnych komputerów, więc mamy tutaj turbinę zasadniczą, tak zwaną małą, podłączoną do kolektora wydechowego, która to jest Holset H Y czterdzieści E. Następnie spaliny z tej turbiny idą do turbiny pomocniczej. Relacja kół jest mniej więcej taka, że te są o jakieś pięćdziesiąt procent koła kompresji większe od tej, od tej zasadniczej. Ta pomocnicza zasysa powietrze z filtra, następnie wtłacza w turbinę zasadniczą. Turbina zasadnicza pompuje w intercooler. No i tutaj mamy taką samą parę, tak jak tutaj widzimy. Także finalnie są cztery turbosprężarki. E, oczywiście cztery odrębne układy smarowania. E, te turbiny ze zmienną geometrią mają dodatkowo chłodzenie cieczą, także musiałem tutaj wyprowadzić też chłodzenie i powrót cieczy, także wyszedł taki ładny gąszcz e, przewodów. Tak jak tutaj od razu widzimy, na każdym z rzędów mamy też e, hamulec górski, bardzo skuteczny przy tej pojemności, e, także cały projekt bardzo fajnie wygląda. Fabrycznie w tym samochodzie nie było intercoolera, on też jest założony. Jest, jako że nie było miejsca, możemy tutaj podejść, jest pod kołem zapasowym. O, tutaj widać intercooler. Fabrycznie do ładowania było jeden dwa na tych oryginalnych turbinach. Przejściowo na tych turbinach z kutymi kołami, ciut większe koła, było jeden siedem. Teraz no parokrotnie już zegar wskazał trzy. Nie ukrywam, że przesterowałem tą zmienną geometrię, żeby nie ładowało więcej niż dwa sześć. Natomiast ciśnienie jest praktycznie od dołu. Także jadąc przelotowo osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na, na, na godzinę mam doładowanie na poziomie jednego. Przedtem było zero przecinek pięć. Bardzo gwałtownie to ciśnienie przyrasta, czyli tak naprawdę nie mamy turbodziury, tak?
To nie był dźwięk zwycięstwa. Coś się chyba rozstrzeliło.
Startowaliśmy pod podjazd już z dziewiątego biegu praktycznie z miejsca, czyli widać, że te trzy tysiące niutonometrów po coś są. I pod górę jak złapał jakby trakcję i wzrosło doładowanie, to wybuchł wąż od intercoolera. <laughs> No jest jakby cztery turbosprężarki robią swoje i ta ilość powietrza, ten wydatek i ciśnienie jakie idzie, jest takie nie do policzenia już.
Było słychać.
No pękło no. Komu nigdy nie pękł wąż od doładowania no. Niech pierwszy rzuci kamieniem. Jak się ładuje powyżej dwóch barów, to zawsze coś pęka.
Tak się zdarza niestety przy tym ciśnieniu do ładowania, tak jak mówiłem, cały czas trzeba jakieś korekty robić. Po co to wszystko? Po pierwsze to jest jakieś spełnienie marzeń, tak? Po drugie dla bezpieczeństwa, łatwiej wyprzedzać. Po trzecie w terenie nie najeżdżam na przeszkodę na gazie i modlę się, żeby tej mocy nie zabrakło, tylko jadę, jak jest problem, dodaję gazu. Wiecie, chłopaki, to ze swojego życia, patrole przerabiacie, mocy nigdy za dużo, wystarczy mniej gazu dodawać, tak? Nie. E, tutaj w okolicy akurat nie ma takich e, podjazdów, ale e, pod Turkiem są byłe wykopaliska e, pokopalniane, tam są podjazdy rzędu trzystu do czterystu metrów, e, mega piaszczyste, to ta moc jest naprawdę potrzebna, bo żeby wjechać, trzeba wjechać na wysokim biegu. No a na wysokim biegu wiadomo, że trzeba mieć moc, żeby te koła e, były obsłużone, tak? Czyli tak, siódemka, ósemka,
No i jesteś.
jesteśmy. Po pierwsze, żeby przenieść tak duży moment i moc, trzeba było coś wymyślić. No i wymyśliłem, zastosowałem tutaj dwutarczowe sprzęgło. Także czegoś takiego jak poślizg palenia nie ma. Następnie skrzynia biegów. W tych samochodach nie było reduktora, w związku z tym trzeba było tutaj pogodzić wodę i ogień, czyli żeby w terenie nie zabrakło biegów, a żeby na trasie było w miarę szybko. No to zbudowałem tutaj taki, takiego klona, mianowicie z pięciu skrzyni biegów stworzyłem jedną.
Finalnie mam szesnaście biegów do przodu, cztery biegi do tyłu. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie pogrzebał w dyfrach, tak? Bo oryginalnie ten samochód osiemdziesiąt pięć na godzinę jechał. Ja jadę zdecydowanie więcej.
O! Właśnie strzelił znowu wąż.
No, no właśnie, widać.
Słyszałeś? <laughs> Za dużo sosu. <laughs>
Zawieszenie w tym pojeździe jest bardzo interesujące. Przede wszystkim wszystkie mosty są zawieszone na sprężynach. Niektórzy się śmieją, że to wygląda jak wagon kolejowy, bo rzeczywiście sprężyna jest bardzo duża. Natomiast każdy most jest zawieszony niezależnie. Tak jak tutaj widzimy, są drążki wzdłużne, jest tak zwany sierżant i każdy most, zarówno ostatni, środkowy, jak i przedni jest tak samo zawieszony, tak samo amortyzowany. Amortyzatory też są naprawdę potężnej wielkości. Plusem zastosowania tych mostów manowskich jest to, że one mają bardzo małą główkę, tak? Oczywiście są przekładnie w piastach, natomiast tutaj, tak jak widzimy, główka jest bardzo mała, czyli jest bardzo duży prześwit. Czyli mamy tutaj płośkę, która wchodzi i pięć kół, które przenosi nam moment na koło. Zalety i wady. No wada, wady są dwie. Po pierwsze wzrost masy, po drugie wzrost elementów, które mogą się zepsuć. Zalety w terenie. Po pierwsze możliwość przeniesienia większego momentu obrotowego, czyli moment nie jest bezpośrednio przenoszony przez atak i talerz, tylko przez redukcję przekładni planetarnej mogą być zastosowane cieńsze elementy, lżejsze. No i efekt też jest taki, to co wspominałem wcześniej, inaczej wygląda główka ataku i talerza, ponieważ przełożenie tam może być o połowę mniejsze niż w klasycznym, bezpośrednim dyfrze. No tutaj jest kolejne nietuzinkowe rozwiązanie O A F A, mianowicie chłodnica jest zamontowana z boku na tych drzwiach, które tutaj widzimy. Jest tutaj taki zamontowany system jak w autobusach. Zaleta tej chłodnicy, no kilka. Dla wszystkich, którzy upalają w terenie, to wszyscy doskonale wiedzą, że chłodnica z przodu to po intensywnej jeździe jest zatkana, tak? Trzeba ją czyścić, może być uszkodzona, kamienie i tak dalej, tu to odpada. Kolejna zaleta, nieważne czy lato, czy zima, czy deszcz, czy woda, czy cokolwiek, tutaj jest na piecu zawsze osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu stopni.
Natomiast dla Niemców w Mankacie gdzieś tam wyczytałem, że priorytetem z kolei była przeżywalność silnika. O czym mowa? No, jedna kula przestrzeli chłodnicę i de facto wychodzimy z gry. W przypadku układu chłodzenia cieczą, powietrzem, przepraszam, tego nie ma, no bo nie ma chłodnicy jako takiej. Nawet uszkodzenie wentylatora może, może ograniczyć wydajność chłodzenia powietrzem, no ale jakoś tym pojazdem będziemy jeździć, nie? Kolejna sprawa, no tutaj trzeba jednak dbać o płyn, szczególnie zimą, tak? No w układzie chłodzonym powietrzem tego płynu nie ma. Wszelkiego rodzaju e, wycieki, no w powietrzu też e, tego nie zastosujemy. Natomiast przy mocnym upalaniu e, uważam, że układ chłodzony powietrzem w pewnym momencie kończy się jego, jego wydajność, tak? Jak widzicie, koło zapasowe nie mieli gdzie założyć, to założyli na dachu. Tak trochę prawie jak w Land Roverze, tak? No i teraz co z tym kołem zrobić? Zadajecie sobie to pytanie każdy, nie?
Ile ono waży? Z dwieście kilo?
E, wiesz co, e, ono waży z oponą jakieś sto siedemdziesiąt kilo, nie? No i ja też się nad tym zastanawiałem. Uwierzcie mi, zanim kupiłem ten samochód, tak sobie, tak sobie myślałem, czy jakiś dźwig musi być, czy coś. No ale jak już kupiłem ten egzemplarz, zacząłem się z nim zapoznawać i tak dalej. No i odkryłem, że koledzy Austriacy ponad pięćdziesiąt lat temu zastosowali tu rozkładany dźwig pomocniczy. Zademonstruję jako ciekawostkę. Do tego kolejny smaczek. Tu wszędzie jest wysoko, nie? Wchodziliśmy na pakę, było trudno. I kupując ten samochód, który stał kilkanaście lat gdzieś w jakimś, że tak powiem, otwartym terenie, na szczęście ktoś go za bardzo nie ogołocił z detali. I zobaczcie, tutaj mamy takie coś. I jest to drabinka, która pomaga nam eksploatować samochód. Czyli wkładamy to tutaj i mamy drabinkę. Wchodzimy i mamy tutaj dźwig.
Proszę. I tym oto sposobem możemy sobie zaczepić to koło i tutaj klasycznym kluczem do kół e, sprowadzić na dół.
Okej.
Ta drabinka ma jeszcze zastosowania, jeżeli chodzi o skrzynię ładunkową. Czyli jeżeli chcemy sobie zobaczyć, e, czy na pace jest jakiś towar, to również tutaj możemy ją włożyć. O. I bardzo łatwo wejść na górę. Hop. Już widzimy,
Że nic nie ma.
że nic nie ma, a także z tyłu. Proszę. Tutaj również jest takie rozwiązanie. I tak samo. I sobie patrzymy. Pierwsza sprawa to jest lampka dodatkowego oświetlenia. Tą lampkę po pierwsze możemy sobie włączyć tutaj. Czyli jeżeli mamy taką potrzebę, możemy podłączyć lampkę tu. O.
Świeci.
I tu ją zamontować, nie? Hop. I tu ją, tu ją wkładamy. I tu ją blokujemy. Klocek do lewarka. W terenie mega fajna sprawa, żebyśmy się nie zapadali. A także oryginalny zestaw e, pierwszej potrzeby, że tak nazwę, czyli podstawowe narzędzia mamy tutaj, tak jak widzimy, tak? Plus do tego, powiedziałbym kultowy, e, czyli zestaw, e, zestaw kabli rozruchowych e, na tak zwane złącze NATO. Do czego to służy? Mianowicie wszystkie pojazdy NATO, począwszy od Iltisa, poprzez G-klasę, Unimoga i wszystkie ciężarówki, które ja widziałem, mają tego typu przewody. Jak podejdziemy do kabiny, to w kabinie tutaj mamy złącze. Zapraszam. Czyli teraz jeżeli chcemy komuś użyczyć prądu albo sami potrzebujemy prądu, no to to złącze wkręcamy tutaj i mamy Sprawę załatwioną. Czyli nie ma żadnego szukania, żadnych żabek, czegokolwiek, akumulatora z przodu, z tyłu, gdzie on jest. On jest nieistotny. Większość pojazdów ma to na zewnątrz, akurat w O A F-ie zrobili to w środku. To nie ma znaczenia, kable były różnej długości, można było je też łączyć. O A F to jest konstrukcja z pierwszej połowy lat siedemdziesiątych, czyli taki rówieśnik naszego Stara dwa sześć sześć. Produkcja natomiast została uruchomiona pod koniec siedemdziesiątego piątego roku, pierwsze egzemplarze wyszły w siedemdziesiątym szóstym. No i mam to szczęście, że mój jest, tak jak tutaj widzimy, sześćdziesiątym egzemplarzem, tak? Rok produkcji tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. Konstruktorom O A F-a przyświecało to, żeby mm, zrobić maksymalnie komfortowy samochód, jakkolwiek to zabrzmi. Ale jak się przejedziecie, to zobaczycie, że naprawdę jak na samochód ciężarowy, wojskowy, terenowy i sprzed ponad pięćdziesięciu lat, to ten komfort jest. E, więc e, to, o czym mówiliśmy już, zawieszenie na sprężynach, ale też kabina. Kabina, pomimo tego, że tutaj jest goła blacha, jest mega ciepłą kabiną. Ogrzewanie, pomimo tego, że płynu wchodzi pięćdziesiąt osiem litrów, działa bardzo wydajnie, bo wskaźnik od temperatury jeszcze nie pokazuje sześćdziesięciu stopni, a tutaj już dmucha gorące powietrze. Dodatkowo seryjnie każdy egzemplarz miał Webasto. Fabrycznie ta y, kabina była przeznaczona dla trzech pasażerów. Tak jak widzimy, mamy pasy bezwładnościowe. Natomiast dwóch pasażerów mogło spać. Jedna osoba spała na tych siedzeniach, natomiast to łóżko, tak jak widzimy, jest na zawiasach. Podnosimy do góry. Tu są takie specjalne dwa haczyki i mamy leżankę dla drugiego pasażera. Na upartego, jakby ktoś był bardzo zdesperowany, no to ten trzeci może spać na podłodze.
Jak widzę te dwa kominy dymiące na czarno i ciężarówkę, która atakuje tak stromą górkę, to od razu przypomina mi się Track Trial w Czechach, na którym byliśmy już ładnych parę lat temu i zrobiliśmy z tego relację, ale jak teraz na to patrzę, to chętnie bym tam znowu wrócił.
Kierownica w całości to jest M A N F siedem. Siedzenie e, też, jeżeli chodzi o regulację hydrauliczną e, i mechaniczną, też jest tak jak tutaj widzimy od e, M A N F siedem, z fajną blokadą, żeby nam to nie latało. No i tutaj fajna sprawa, to jest szafka podręczna.
O! I tutaj mamy miejsce na różne pierdy, akurat włożę tutaj paski zapasowe. E, także tak jak tutaj widzimy. Natomiast jako ciekawostkę, odkręcając te dwie śruby, możemy tą całą szafkę tutaj na zawiasie podczepić i wtedy mamy dojście do silnika, tak? Bo tutaj niestety, ale kabina jest na sztywno, także dojście jest z przodu przez ten luk. Z Mana też kultowe roletki przeciwsłoneczne. Tutaj mamy na desce rozdzielczej prędkościomierz, dwa wskaźniki od układu pneumatycznego, poziom paliwa. Jako że mamy dwa zbiorniki, no to podobnie do stara mamy przełączanie lewy, prawy, czujnik ciśnienia oleju, temperatura cieczy i podstawowe kontrolki. Mamy panel sterowania blokadami, czyli tutaj zapinamy centralną blokadę między przednimi a tylnymi osiami, czyli w skrzynce rozdzielczej. Tutaj dopinamy blokadę między dwoma tylnymi osiami, a tutaj zapinamy blokadę mechanizmów różnicowych w trzech mostach.
Co będziemy teraz robić?
Teraz będziemy się wciągać wciągarką. Proszę trzymać. Czarny. Tutaj mamy załączanie wciągarki. Wciągarka jest hydrauliczna, czyli wciągamy sprzęgło, elektrozawór i załączyła się wciągarka.
Łatwo idzie?
Przyczepności brakuje. Bo mi nogi odjeżdżają.
A to jest ciekawe urządzenie. Mianowicie w latach siedemdziesiątych Wymyślili sobie coś takiego, że jak pojazdy się holują, a nie było C B radia, nie było komórek i paru innych rzeczy, no to trzeba się jakoś porozumieć, nie? Bo na przykład Jurgen, który jechał z tyłu na holu, miał potrzebę numer jeden albo numer dwa na przykład, zależy od, od tego, co w danym momencie, no to mogli ze sobą chłopy porozmawiać. Pokażę Wam z tyłu takie specjalne jest gniazdko, gdzie przewodowo łączyło się z samochodem, czyli holujący z holowanym, i mogli sobie tutaj sprechen, czyli porozmawiać, tak? Odwrócimy się i zobaczycie, jak działa tylna wciągarka, bo tutaj z przodu mamy osiem ton, a z tyłu poprzez zbrocze mamy szesnaście. Wyciągarka jest umocowana centralnie. Lina idzie do tyłu, poprzez to zbrocze i zbrocze pośrednie idzie do przodu i dlatego z przodu ma osiem ton. Natomiast to zbrocze jest wyciągane, lina się wtedy z przodu blokuje i tu mamy szesnaście.
To jest świetne rozwiązanie, pierwszy raz w życiu się z czymś takim spotykam i jestem naprawdę pod wrażeniem, że oni tyle lat temu to wymyślili i to faktycznie działa. No i w sumie ma dużo sensu, no bo ciężarówką raczej jak się ktoś już zakopie, to chyba do przodu się zbytnio nie ciągnie, tylko jednak stara się wyciągnąć do tyłu i wyjechać na twarde. Także zrozumiałe jest to, że na tył jest większy uciąg niż na przód.
Tak to widać przy hydraulicznej wciągarce.
Powietrze... Le... Coś się leje!
Co tu mamy?
Niezłego ząka.
To coś z wyciągarki pociekło?
Tak, ale opanujemy, mam nadzieję.
Znaczy może ktoś powiedzieć, że przy mechaniku by się to nie stało, bo w mechanicznej wyciągarce nie ma węża hydraulicznego, ale można też popsuć inne rzeczy, także nie ma technologii nie do popsucia. Nie obyło się dzisiaj bez awarii, ale to w terenie zawsze tak jest. A dziękuję Ci, że pokazałeś naszym widzom ten swój pojazd, bo jest to bardzo genialna ciężarówka i myślę, że tak ciekawego projektu w Polsce na ciężarówce wojskowej chyba nie ma.
E, też było mi bardzo miło. To jest przede wszystkim rekreacja. Zawsze mnie interesowały ciężarówki. Gdzieś mnie to kręciło, jarało. Do tego doszło oczywiście miłość, zapalenie do dużych sprzętów. Do tego rys historyczny, plus oczywiście teren. No i kompilacją tego wszystkiego jest ta oto ciężarówka, tak? Można nią jeździć na trasie z normalnymi prędkościami przelotowymi osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, tyle ile chcemy. Można nim świetnie się pobawić w terenie, jest do tego wojskowy, ma duży potencjał do tego, żeby przerabiać go mechanicznie, czyli de facto szukać tej mocy, testować własne przemyślenia, rozwiązania. Także na dzień dzisiejszy spełnia on w stu procentach moje oczekiwania.